Co zamierza Antoni Macierewicz przed rocznicą Smoleńska? Antoni Macierewicz, Zbrodnia smoleńska. Zrobimy wszystko, by upublicznić wiedzę. Zrobimy wszystko, żeby przed rocznicą zbrodni smoleńskiej udostępnić opinii publicznej, zarówno polskiej, jak i międzynarodowej, maksymalną wiedzę na ten temat, oświadczył przewodniczący podkomisji smoleńskiej Antoni Macierewicz. Tygodnik Sieci w najnowszym wydaniu opublikował tekst autorstwa byłego członka podkomisji smoleńskiej Glenna Joergensena zatytułowany Badanie tragedii smoleńskiej. Co się dzieje? Artykuł jest krytyczny wobec szefa podkomisji, byłego ministra obrony Antoniego Macierewicza. Autor zarzuca mu m.in. niewykazanie rzeczywistego, efektywnego wysiłku organizacyjnego, aby zidentyfikować wszystkie bezpośrednie i podstawowe przyczyny systemowe oraz czynniki przyczyniające się do katastrofy, z 10 kwietnia 2010 rok. Zdaniem Joergensena były szef MON wprowadza też chaos i konflikty. Macierewicz, stek bzdur, kłamstw i fałszerstw. Antoni Macierewicz, pytany o tę publikację przez dziennikarzy w Sejmie, zwrócił uwagę, że jej autorem jest były członek podkomisji, który musiał odejść ze względu na to, że nie otrzymał gwarancji ze strony służby kontrwywiadu wojskowego, no i nie mając dostępu do informacji niejawnej musiał odejść z komisji. Co widać w tych jego wypowiedziach bardzo jasno, bo to jest przecież stek bzdur, kłamstw i fałszerstw. Absurdalność tego, co tam pisze pan Joergensen, jest zupełnie oczywista i myślę, że diagnoza służby kontrwywiadu wojskowego jest trafna, ocenił. Pytany był też, kiedy poznamy raport podkomisji w sprawie katastrofy lotniczej w Smoleńsku. To jest problem, o który trzeba spytać lekarzy, bo wchodzimy w trzecią falę COVID-u. Myślałem, że będą mogli przyjechać koledzy z Australii i innych krajów, a obawiam się, że to jest ciągle niemożliwe. Ale znajdziemy jakiś sposób, żeby przed rocznicą mogli Państwo nie tylko zobaczyć raport filmowy. Dopytywany, czy poznamy jakieś fragmenty raportu, zadeklarował, znajdziemy sposób, żeby ten problem rozwiązać. Nie chcę go precyzować, dlatego że Państwo się później, że tak powiem, szczegółowo do różnych rozwiązań przyzwyczajacie, a one mogą ulec zmianie. Ale zrobimy wszystko, żeby przed tą rocznicą maksymalna wiedza na ten temat została udostępniona opinii publicznej. Dlatego, bo zbrodnia smoleńska jest czymś takim, czego szczegóły muszą być dostępne dla całej opinii, zarówno polskiej, jak i międzynarodowej, co jest szczególnie ważne, oświadczył. Znaleziono ślady materiałów wybuchowych. Pytany, czy bez badania wraku samolotu Tu-154M jest możliwa publikacja ostatecznego raportu, były szef MON przyznał, że wszystko wskazuje na to, że główne tezy raportu są możliwe do przekazania opinii publicznej, także wtedy, jeżeli nie będziemy mieli dostępu do wraku.
Z punktu widzenia sądowego to jest niezbędne zbadanie wraku. Z punktu widzenia badania, to można bez tego to opublikować, dlatego że dysponujemy pobranymi fragmentami i próbkami, na których znaleziono, zarówno w polskich, jak i zagranicznych laboratoriach, ślady materiałów wybuchowych. Więc one są materiałem dowodowym, który z punktu widzenia wiedzy jest wystarczający, ocenił. Proszony o podanie głównych tez raportu, powiedział, że ta kwestia będzie w odpowiednim czasie przedstawiona. Główna teza jest taka, nie teza, a prawda, jest taka, że samolot został zniszczony w eksplozji, oświadczył. Dopytywany, co spowodowało eksplozję, odparł, że materiał wybuchowy znaleziony na szczątkach samolotu, a to przez kogo został tam umieszczony, to, jak mówił, już jest kwestia, na którą musi odpowiedzieć prokuratura, bo komisja nie ma uprawnień śledczych. Wyraził przekonanie, że wśród osób odpowiedzialnych za poszczególne czynności, które są wymienione w raporcie, zapewne są osoby, którymi się prokuratura zainteresuje. 10 kwietnia 2010 rok. W katastrofie samolotu Tu-154, wiozącego polską delegację na uroczystości 70. rocznicy zbrodni katyńskiej, zginęło 96 osób, w tym prezydent Lech Kaczyński i jego żona Maria, najwyżsi dowódcy wojska i ostatni prezydent RP na uchodźstwie Ryszard Kaczorowski. Tak zwany Podkomisja Smoleńska to podlegająca MON podkomisja do ponownego zbadania wypadku lotniczego z 10 kwietnia 2010 rok, powołana w 2016 rok.